Siemanko, witam was wszystkich w poniedziałek. Jestem teraz w Koszycach na Słowacji, jadę na kieruję się na Miszkolc, na granicę z Węgrami. Tam będę kupował winietkę na drogę do Budapesztu. Zostało mi około 2,5 godziny jazdy i 255 km do celu. To gdzieś, tak mówiłem, że na M3 będę gdzieś pauzował. I jutro z rana ruszę z godzinkę niecałą i będę na miejscu mniej więcej. To jest zaraz na wysokości M3 za M0 w stronę Budapesztu. Na pewno pod zakaz będzie trzeba się znowu wbić, ale nienawidzę tam jeździć, ale mi coś ostatnio szczęście sprzyja. <laughs> Droga nawet fajnie szła, na hucie czasu udupiłem, bo się waga nie zgadzała i musiałem wracać się, zdejmować i jeszcze raz się tarować i jeszcze raz mnie nakładali. Więc parę tam minut utopiłem. No i na 10 właśnie godzin jadę i mi zostały 2,5 godziny już. Tylko jeszcze ta droga tak się wlekła, 60 na godzinę, 70 maksymalnie. No to ja też tutaj nie szaleję, ale tak prowadzili. Tutaj dopiero w Koszycach się porozchodzili przed Koszycami. A tak to do samych Koszyc tutaj to jechaliśmy właśnie w grupie. Tam już kilku Polaków zresztą było. Sprzęgło wreszcie, nie wiem, mi zrobili. A widziałem, że kabinę mi podnosili. Bo miałem tutaj delikatne burdelinio w kabinie. Ale jestem zadowolony, bo już wreszcie się sprzęgło nie ślizga i idealnie łapie. Tak jak powinno łapać. Ale śmiesznie szczeka. Dobra, muszę jakoś wymyślić ten stojaczek na tę kamerkę, bo teraz to naprawdę takie na sztukę położoną i są jeszcze pastylkami na gardło jest telefon <laughs> przyciśnięty po to, żeby się tak w miarę nie ruszał na półce. A to jest taka prowizorka, że szok. Ło. Peugeocinka ciśnie zdrowo. Trochę świateł jeszcze.
Za 200 metrów trzymaj się prawego pasa.
Dobra, tutaj gdzieś zaraz na Miszkolc było. Tą drogą jechałem raz albo dwa razy.
Za 100 metrów trzymaj się prawego pasa.
Dwa razy leciałem. Raz na Miszkolc, a raz na Lucieniec. I to było zaraz na początku mojej kariery, to teraz jadę tak spokojniej, bo już za bardzo tej drogi nie pamiętam.
Żebym tam czasami nie przestrzelił, bo z tego co pamiętam, to tutaj łatwo szło przestrzelić. O. Trzeba było poprawić, bo się zsunęło. Kurde, coś tutaj by jeszcze tam wcisło. I może by trzymało w miarę ten telefon.
Za 300 metrów zjedź w prawo. Potem trzymaj się lewego pasa.
Oryginalny uchwyt nie pasuje, znaczy się do nagrywania filmów. Bo już sprawdzałem.
Wolne mobilki, może ktoś od Miszkolca jedzie z granicy, nie zwróciliście uwagi, jest tam gdzieś na granicy miejsce, żeby się na dziewiątkę przytulić?
Zjedź w prawo. Potem trzymaj się lewego pasa.
Czy ktoś pyta?
Za 150 metrów trzymaj się lewego pasa.
Nie ma za bardzo miejsca. Miejsca masz u Jacka, wiesz, na rondzie tam.
Potem w lewo.
To znaczy na rondzie gdzie już?
Trzymaj się lewego pasa.
Na Madziara, na węgierskiej stronie?
Potem w lewo.
Tak, na węgierskiej stronie, tam na rondzie u Jacka, możesz, jest od chuja miejsca, bo na granicy to jest tak zajebane, że szkoda gadać.
Za 50 metrów w lewo.
Polska poprawna
Co mi zostało do granicy jazdy?
polszczyzna.
No, około 30-40 minut, jak masz jazdy, to ci wystarczy.
<laughs> Poprawić się.
Kręć w R4, w R4 kręć.
O. Zobaczymy teraz. Teraz powinno nie spaść w ogóle. Kamerka. Śnieg nie padał, znaczy się wcześniej jak przyjechałem na bazę, to już zaczynało odtajać to wszystko z samochodu. A teraz zresztą jak jechałem przez Barwinek, to tam to z Barwinek biały był, ale nie padał, tylko pozostałości było jeszcze.
W lewo.
O kurde. Kurwa. O. A ten, tutaj zaraz za tym, za... między Lipnikiem a Presowem całym.
31 kilometrów prosto.
Popadał, ten popruszył delikatnie śnieżek i przestał zaraz. Także jeszcze ni to zimowo, ni to wiosennie, ni to jesiennie. <laughs> Bo spokojna droga, suchutko, tylko zimno, 4 stopnie, chociaż w sumie to ciepło, bo w Polsce to podobno tam śniegi padają.
Tam dzwonił kumpel, był no, na wysokości Cieszyna dzisiaj, to mówi, że tam tak pozabijane, że szok było. Tam na mosty, na Słowację. Bo tam w stronę tego Bratysławy leciał. Właśnie to mówił, że tam to kurde się auta ślizgały. Odpukać mi na razie dobrze poszło, chociaż na tej hucie mnie zdenerwowali i czas trochę w plecy poszło. Jak wyliczyłem, to pół godziny wyjeździłem tam po tej hucie niepotrzebnie. Po prostu w plecy pół godziny. To jest 40 kilometrów. 30-40 kilometrów, a to jest dużo. Kurde, wyprzedzał mnie, a teraz będzie kokotał. No naprawdę. I to jest mądre myślenie. No to jest właśnie myślenie. Siemanko, witam was we wtorek. Wyspany, godzina 8. Tak jak mówiłem, doleciałem, no zjechałem tylko z M30 na M3, minąłem Dzikusa i wjechałem na pierwszą szelkę, jaka była. Zostało mi chyba z 15 minut jazdy. Patrzę, miejsca nie ma. Akurat dwa radiowozy Rangersów, tam chyba kawkę sobie doili. A wjechałem na ten parking, na ciężarówek. Pozapychane, w ogóle miejsca nie było nigdzie. Już zwątpiłem, jechałem do samego końca, a tam patrzę, ostatnia rajeczka przed wyjazdem wolna. Przede mną właśnie Serb ruszył i wyjeżdżał z parkingu. No to ja chyć w zatoczkę, uchachany i pauzi. Wiem, mi się spać chciało i wiem, zaraz kim ja poleciałem, bo na tej granicy z pół godziny mi zeszło, bo nie było miejsca gdzie stanąć w ogóle, a tam jeszcze rangersi patrzyli, to trzeba było jakoś rozsądnie stanąć. Zanim stanąłem, zanim wykupiłem tamto, to minęło parę minut. Powiem wam, że otworzyli ekspresóweczkę <clears throat> od tego, zaraz za Miszkolcem się zjeżdżało, no, jak się na Miszkolc zjeżdżało, w Koszycach się zjeżdżało na Miszkolc cały i było przejście do jednopasmowej drogi. I zaraz jak jest ten wiadukcik, co tam remontowali, budowali właśnie tą obwodnicę, już jest czynne. Jest zakaz 10 ton na wprost, 10 ton było na wprost, a na Miszkolc trzeba było zjechać na tą ekspresówkę. I do samiutkiej granicy z Węgrami ta ekspresówka. Kurde, coś wspaniałego. Jeśli na mapie jej nie ma, <laughs> hehe, w nawigacji. Ale bajka, bajka droga. Tylko że tam nie ma nigdzie gdzie stanąć, ani nie ma nic na tej ekspresówce. A się jedzie chyba 10 czy 15 minut. Coś koło tego chyba leciałem, z 15 minut jechałem.
Tam zrobili przy samej granicy miejsce na 4, góra 5 ciężarówek tylko. Co to po lewej? Rozkładają coś? Dla inspekcji? Kurde, czy nie? A, sprawdzają te winiety i inne pierdoły. I bramownicę, kurde, zrobili. O ja jak berety. A ja sobie tam wczoraj wykupiłem do Budapesztu. Dzisiaj z rana sobie wstałem, włączyłem w telefonie Wi-Fi. Zawsze tak kontrolnie czy jest, patrzę, jest, zasięg dobry. Odpaliłem laptopa, połączyło i sobie popatrzyłem dokładnie miejsce zrzutki. Mam centralnie od M0 7 km w głąb Budapesztu. Niestety chyba na zakazie trzeba jechać. Nienawidzę tego, ale cóż zrobić. Tak mam szczęście. No i tam jest zrzutka, nawet dosyć duża firma. Tam zrzucę to nie mam pojęcia, co będę robił dalej. Albo OSD i stal, albo gdzieś tutaj w okolicy coś znajdzie. Siemka, właśnie kończę kręcić pauzunię, 15. O, 14 minutka została. Tutaj w zarąbistym miejscu stanąłem sobie na drodze. O. No na drodze. No, załadowali mnie. Godzinę trwał załadunek ponad. Wyjechałem tutaj kawałek i musiałem się przebrać i umyć. To tutaj sobie stanąłem i od razu 15 sobie wykręcę. Tutaj pierwsza gwiazdka zeszła. Fajny zachód słońca, kurde. Takie równiny jak nad morzem, kurde, zaintrygowało mnie. I lecę aż do Kalisza. Zostało mi 9 godzin jazdy, a czas do 23:30, a jest 16:45. No to za dużo i tak nie zawojuję. <laughs> No, jestem nad Jasionbery, taka miejscowość przed M3, znaczy między Jasionbery a M3 w linii prostej. I będę leciał teraz na Salgotarian bodajże, Lucieniec, Zwoleń i tam Martin, Żylina. I potem jedenastką no, do Ostrowa i z Ostrowa na Kalisz. Dobra, z tej strony szybkę wypucowałem, z drugiej strony jeszcze wypucować.
15 minutek. Dobra, auto już odpalę, niech sobie chodzi. A jeszcze skoczę na drugą stronę przetrzeć lustereczka. Hopa. O, coś jedzie na długich. Jakiś tirek. O. No. No. Leci. To PKS-iarz. <clears throat> Kurde, jeśli chodzi o stan autobusów miejskich, to powiem wam, ale Polska wcale nie jest, kurde, no, taka najgorsza. Tutaj na Węgrzech, ogółem wszędzie, tutaj jest Czechy, Słowacja, są i nowe auta, ale są też i takie, że kurde, że w Polsce nie widziałem takich starych aut jak tutaj. Ogórki, nie ogórki i inne. O, lustereczko, powiedz przecie, co jest najbrzydsze w świecie? No jak to kto? Przecież nie muszę odpowiadać. <laughs> Dobra, już czyściutkie. O, szparka malutka zrobiona. No, do kosza na śmieci. I hulamy. Oj. Także rozłączam się bez odbioru. Siemka, właśnie podjechałem pod szlabany. Jestem w miejscowości Szczury, zaraz za Ostrowem. Tutaj zaraz obok mam się ładować. Bóg wie czymś do Kielc. Jakieś materiały budowlane na budowę do Kielc. Zostały mi według Kaśki 2,3 km do celu. No i szlabany się zamknęły centralnie przede mną. Więc zaraz, oho, z prawej strony coś się tam świeci. Więc z prawej będzie jechać. Doleciałem do Cieszyna dzisiaj w nocy, wczoraj w nocy. <clears throat> Dokładnie doleciałem do tego, no, za Cieszyn, jak na Pawłowice, to jest ten sklep zaraz. To tam stanąłem, bo w Cieszynie nie było miejsca, a szkoda, bo chciałem sobie kupić parę rzeczy w tym sklepie. A nie, z lewej coś chyba leci. To jest ciulwi. Ale z prawej się świeci. Nie wiem, zobaczymy. No i w związku z tym dzisiaj ruszyłem z rana, mi plecy bolały. Nie wyspałem się do końca, kołysało kabiną, że szok. I bucior. Doleciałem tutaj do Kalisza, rozładunek, 2 godzinki. Się nasiepałem jak nigdy. Jedna paleta tonę 400. O, z prawej jednak ciśnie. Jedna paleta tonę 400, a było 15 palet i jeszcze dali mi ten wózek, a w tym mojej naczepie <laughs> ten wózek się zapadał w tym drewnie. Się kurde nasiepałem tymi paletami, żeby paleciarą, żeby przybliżyć no Te palety, żeby wyciągnął, to kurde, to masakra. <laughs> Zestaw ćwiczeń na ten miesiąc wyczerpany. No i teraz tutaj podjeżdżam, bokiem mają mi załadować palety, bo podobno to jest na paletach towar, że bokiem mają mi załadować, o, ktoś komarkiem podjechał. A rozładować mają mnie już górą jutro z rana. No i dobrze, jutro rozładuję się jutro z rana na myjkę. Miałem jechać na Celce na Ostrowiec, ale powiedziałem grzecznie, żeby się czochrali, bo nie mam czasu, bo mam jutro szkołę. Jadę do szkoły, a w poniedziałek z rana się załaduję, bo mam czas, bo awizację mam na wtorek w Budapeszcie dopiero na rozładunek, więc nie było sensu ładować się dzisiaj i dojechać w poniedziałek, nie? No to już załaduję się w poniedziałek i dojadę we wtorek z samego rana, to się rzucę do południa i się załaduję czymś i już wrócę, nie? Tak więc zobaczymy. No jedź, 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 wyjść i popchnąć. Kurczę. Pendoliną, <laughs> hehe. O, Pendolino, kurde, ciśnie. Dawaj, dawaj, nie wstydź się. O, wyszła pani dróżniczka. Coś światełkiem macha. A Pendolino ciśnie. Ciśnie, Pendolino, ciśnie. <laughs> Masakra. Jaki był rekord pobity? 280? 290? O, ciśnie. Ciśnie. O, cemet. <laughs> Trochę długi. Zawrotna prędkość 40, góra 50 na godzinę, nie więcej. Oho, kończy się. No to ja też kończę, bo zaraz odpalam brykę i cisnę. Ciao.